No siemano wszyscy widzowie. Jeśli oczywiście mam jakiś jeszcze. Dzisiaj będziemy nagrywali odcinek z może kilku gier, jak mi się uda nagrać. No bo jeszcze będę chciał coś tam porobić później, więc ten film nie będzie trwał długo. I pierwszą grą, jaką bym chciał pograć tutaj, to byłyby robaczki, bo ostatnio zacząłem grać i chcę, no nie? Dobra. Nie wiem, jak się nazwać. Może się nazwiemy. Wiem. Masywny robal. Idealna nazwa. Idealnie. Dobra. Ślicznie. Okej, skina. Dobra, takiego i może. Albo może stworzymy jakiegoś. Różowy tutaj dam. Takie różowe dam. Dam, to w ogóle będzie taki sobie. Dam potem tutaj to. I na końcu takie czerwone i jeszcze tutaj to. Może nie jest jakiś super, ale nie jest. I jakąś czapeczkę. O, takiego Supermana. No, albo nie, Supermana dam, dobra. I gramy online grę, dobra. Lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Oho, mamy pierwszego pana, którego możemy zjeść. Tylko żebyśmy go zjedli. Okej. Jakieś tam widzę dwóch Polaków widzę na topce. Kogoś bym tutaj wyżrolił. Tego pana. O, pięknie, ale ja bym się prawie zabił. Dobra, ale mamy chociaż jedzenie. Tutaj jakiś pędzi wiatr. O, jakiś Argentyna. O kurde, o kurde. Jaki wielki. Chłopie. Jaki wielki robal. Patrzcie, jaki on jest ogromny. On może być na topce. On może być albo drugie miejsce, albo siódme, bo nie ma niku. Jezu, widzicie, jaki on jest wielki? Boże, ludzie, pa, jaki on wielki jest. I takiego, taki, Boże, patrz, jak on ma teraz, będzie miał wyżerkę. Ale będzie miał wyżerkę, chłop. Patrzcie. Ale wyżerę ma. Patrzcie na to. Przecież on teraz będzie taki wielki, patrzcie.
On jest na topce? On już musi być na topce. Jaki on ma nick? Aha. <laughs> Zabiłem się. Kurde, no. Nie, nie poszło mi po prostu. Muszę być większy, żeby mieć większą widoczność. Tam ktoś był? Tak. O ale ma tu jest wyżera. Tu jakiś wielki robal umarł. Musimy korzystać z tego. Mew, dobra. Mewę zabijemy. Chyba. Dobra, próbujemy zabić, nie? Próbujemy zabić. Bo tu na online to już nie ma żartów, bo tu są... Dobra. Tutaj zabiliśmy tego pana i ten będzie nas... Nie, nie będzie nas próbował. Ale tego mewa musimy zabić. O kurde, tu jest jeszcze jakiś malutki robaczek. Tu musimy jakoś zrobić swój plan. O, to były... To nie, to ten... To jest... Ten robal jest bardzo podobny do rozmiarów jak ja. O, ale wyżera tu jest. O kurde, tu jakiś następny wielki robal jest. Tam ktoś umarł, ja tam nie idę. Ten obok mnie też umarł. Patrzcie, jaka wyżera, jaka wyżera. Tylko teraz nie umrzeć, teraz nie umrzeć. Jestem dość ten, dobra, tam zboksował. Full pisa mu założył. Jakbyśmy tego zabili, to by była taka wżera, ale to wcale nie jest takie proste. Kurde, ten pędzi, ten może zaraz umrzeć, bo oba ten umarł jednak. Tylko on wszystko zeżre, bo on ma fajnie. O kurde, ale bym teraz wjechał, jakbym użył więcej sprinta. Dobra, widzę jego skrzydełka. On nie jest zbyt głupi. No to nie jest zbyt głupi gracz. Bo ten, nie wiem, co ten gość zrobił, ale free jedzenie. O Boże, Putin, chodź tu. Putin, Putin. Putin mnie... No, co to jest? Jak on mnie zabił? Ludziska. Boże, ale wstyd. Tam ktoś był. Ehe. Tam ktoś był. Kurde, patrzcie, jakbym w jego wjechał. No i mnie zabił. A i próbowałem, próbowałem, próbowałem. Już jest czwarty raz ta sama reklama. Fishing klanu. O Boże, jakiś tu pędzi wiatr. Aż, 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 aż. Trzeba Asza zgnieść, patrzcie. Asza trzeba zgnieść. Asza trzeba zgnieść. O Jezu, patrzcie, ja no nie! Tam był wielki belgijski robal.
Mam nadzieję, że go widzieliście. Możecie sobie przewinąć, jak nie widzieliście, ale naprawdę był masywny. Tu jest ruszające się. Dobra. O kurde, dobra, ten nie jest zbyt głupi, ale ja go i tak zabiję. Kurde, dobra, lecimy dalej. Szukamy więcej ludzi. Wyżerki. Nikogo tu nie ma, przecież ktoś powinien być. Chyba że ktoś jest obok mnie, tylko mam zbyt małą widoczność i nie widzę. O, tutaj jakieś jedzenie. O, jest jakiś robak. Tu jakieś jedzenie leżało z jednego robaka i ten mi zeżarł. Okej, trzeba od tego, ale nie, to nie wyjdzie. Od tego jakbyśmy zjedli. Kolorowego. Patrzcie! Aj, dobra, ostatnia runda z bocikami, bo z bocikami łatwiutko jest. Patrzcie, przecież ja nie muszę nic robić, ja wam to pokażę, patrz. Przecież oni we mnie Widzicie to? Przecież ja nie muszę nawet nic robić. Ja nie muszę zbierać... No. Wbiegł we mnie, no. Przecież ja nie muszę nawet zbierać tych kropli. Cyk. Aha, dobra. Poczekajcie, chwila pauzy. Okej, jestem już. I dobra, teraz taka runda, wiecie, taka ze zbieraniem tych. Patrzcie, przecież on we mnie wbiegł. Ten bot we mnie no, po prostu wbiegł. I tutaj widzicie, jaka tu jest tak płynna gra? O, przecież to wystarczy... Patrz. Full pisa dostał. Tu jakiś rosyjski dostanie full pisa. I tego też dostanie full pisa. Szwajcarski. Ten już dead. Patrz, przecież ja tu trzech z full pisuję, no. I czy to jest normalna gra? I'm Mexican, I'm massive. To jakieś boty takie nazwy mają, jak w Fortnite, czy w tych wszystkich innych grach takie nazwy. Jestem z Meksyku, jestem masywny. W sumie mam nazwę masywny robal to. Przecież patrz, ten robal się kręci, to przecież wystarczy zrobić mu coś takiego. I już go nie ma. Albo tego. O, już jest sfullpisowany. To w ogóle nie ma zabawy, jak jesteś taki wielki. No tutaj już się specjalnie zabiłem. Dobra. Przechodzimy do następnej gierki. Jaką będzie, uwaga. Panie i panowie.
Brawl Stars, bo ja tutaj miałem jedną rzecz. Ciekawą. Znaczy nie, może nie ciekawą.
Ready for another?
Tak, że o, tu mam Stardropa. Więc chciałbym, żebym wbił dzisiaj no te 32 puchary. Więc może zagramy. Czekajcie, ściszę grę, bo może mnie nie słychać. O, dobra, tutaj możemy już, dobra, zagramy sobie Mikiem w pary. I spróbujemy zarobić pieniądze. Znaczy pucharki. Będziecie myśleli, że ja dopiero zacząłem grać, ale to nieprawda. Też możecie, że to nieprawda, że nagle zacząłeś grać, że nagle straciłeś konto w 2020. Ale naprawdę straciłem konto w 2020, miałem nazwę Polska dwa wykrzykniki. Nie pamiętam, jakie ID. Miałem tam pierożkowego Daryla i tyle pamiętam. No, ale naprawdę, naprawdę nie jestem tym, co niby teraz zaczął grać. Grałem naprawdę w 2020. I mam pierożkowego Daryla i... No i tyle takiego, co mogę powiedzieć. O, gramy z jakimś Edgarem, to team normalnie autystów. Dobra, tu jakiś jest następny Edgarek. Ten drugi ma lepszą moc ode mnie. Aha, chciałem kliknąć gadżet. Tego się boję, bo on jest silniejszy ode mnie. Nie wiem, czy iść na Edgara. Iść na Edgara. Ale bym go zabił. Gdyby nie to, że skoczył, to bym go zabił. Mój teammate umarł. Ten też umiera. Ja go dobiję. Dobra, pięknie, dwa pary kiełby dla mnie. Tamtych, ten... Bo ja mam teraz lepszą moc, jakbyśmy na nich wskoczyli. Dobra, skaczemy, albo jednak nie. Nie, nie trafiłem. Jeszcze nie mam gadżetu. Kurde, poszedłbym na nich. Na fanga lecę. Cyk, cyk. Przecież to jest taki no-skill, ten Miko. Tak się nim łatwo wbija puchary. Kurde. Tego kruka zabiję, pa. Gdzie mój teammate? On na drugim końcu mapy siedzi pewnie.
Edgar, weź ty się rusz. Lecimy na tych dwóch. Lecimy na tego Edgara tutaj, pan. O nie, on ma hiperdoładowanie. To nie był dobry pomysł. Uciekaj. Power cube. <laughs> Nie, uciekaj. O nie, o nie, no skacz, kurde. Czwarta ranga, naprawdę? Siedem. Czwarta ranga, naprawdę? Tutaj tyle jeszcze było ludzi? Dobra, lecimy. Właśnie głaszczę kota. Jestem w Holandii teraz i tu taki fajny kotek jest. I właśnie się siedzi obok mnie. Dobra, ale to tam nieważne jest. Ważne jest zbicie kilku pucharów na Stardropa. Wiem, że raczej nic nie wyleci fajnego. Ale... Aha, jest tam. Są panowie. Dwóch, Surge i Spike. Lecimy na nich. Cyk. Spike dead. Surge też. Przecież to jest taki no skill. Nim tak się łatwo wbija. Ale nim gram, nie? Bo to się łatwo wbija. Przecież ja właśnie cały team pokonałem. Byśmy na tego Leona wskoczyli, bo Niko będzie cięższy. Okej. Widzę tutaj wszyscy mają prawie skina. A ja skiny, jakie dropnąłem Stardropów, to złoty Barley i tam Banita Colt. To taki słaby drop, bo to za 30 gemów. Ja se mogę kupić, a nie jakieś za mi dadzą. Lepiej, żeby mi dali jakieś za 80 gemów, albo chociaż, no chociaż za 80 gemów. No i cieszę się z tych skinów, ale to ja sobie mogę kupić. To nie są takie drogie. Teraz skaczemy nie, nie skaczemy. Teraz idealna jest okazja na Spike'a. Lecimy na Spike'a. On już nie ma teammate'a. Już chłopie dedasz, dobra. 7 power cube'ów. 3 teamy, już nie stracę. Lecimy na tych... O Jezu, ale ja teraz dałem ciała. Dobra, będzie kilka pucharów. No chyba będziemy mieć drugą rangę. Dobra. Druga ranga. 7 puchsów. Może kimś innym zagramy. Może Rico. Bo nie gram nim. Dopiero go odblokowałem. I pierwszą moc.
No, bo boty są to. Chyba idealnie, bo to fajna mapa jest na Rico. Bo jest dużo ścian. Ta Jessie moja jakaś, nie wiem, jakaś dziwna, bo nie pomaga mi niszczyć skrzynek. Dobra. Nie wiem, czy ta Jessie się z kimś bije, czy nie bije się. O Jezu, ja do botów umieram. Boże, jaki wstyd. Jezu, jak ta Shelly... Boże, ta Jessie umrze, to ja nie mam pytań. Już jest 1v1. Dosłownie graliśmy 3 minutki. Nie, 3 sekundy. Dobra, i ta Pennywise umiera. Dobra. Lecimy. Lecimy po zwycięstwo. Okej, no to myślę tak jeszcze z 3 rundy i już będziemy mieć star dropa. I kończę odcinek. No, idealnie. No co, koteczku, piękny jesteś. O, tutaj też jakieś koletki. Dobra. Wyślemy emoteczkę. I tak ci patrzę od ściany. Cyk, cyk. Idzie szelka. Tu już musiałem zautajmować, bo po co celować. Dobra, ta koletka deda. W krzaku ktoś jest, tak. Kurde, jeszcze nikogo nie zabiłem. Cyk, jak tam wysłałem im. O Jezu, chodź tu się bić, a nie zbierasz skrzyneczki. Dobra. Dwie rundki i mamy star drop. Dwie rundy? A, dwie rundy. Chyba nawet jedna. Bo mam już zwycięską pasę, to jak wygrałem teraz, to już będę mieć star dropa. Tutaj ten Gene, to co on tam zrobi? W ogóle team El Primo Rosa. Nie, niezły team. Koletka moja się nie rusza. Naprawdę mój atlak 200 HP zostaje w skrzynce. Badzina rozwalimy na chillu. Dobra, pięknie. I tutaj. No dawajcie, rozwalajcie się, bo tu nie ma czasu na zwlekanie. Ja ultem rozwalę te skrzynki. O. Ta Rosa już umiera. Dobra, i mamy star dropa, pięknie.
Okej. Uwaga, co w nim będzie? Huch, liczę na szczęście. Bardzo rzadki. Bardzo rzadki. Ajajaj. 100 monet, no tak średnio zbierałem na te 100 monet. No cóż, no dziękuję wam za oglądanie. Tutaj widzę, że będę mieć 900, czyli odblokowuję Stu. I potem napiszcie, kogo mam odblokować, jak ktoś to obejrzy. Tara, Gina czy Maxa. No napiszcie pod komentarzami, kogo mam odblokować. Ja się z wami żegnam. Pa!